O, widzowie, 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 widzowie. Cześć, z tej strony KiwiCat. Zapraszam was na kolejny odcineczek z Robloxa. Widzicie, zaspałam. Dzisiaj będę pokazywała wam po prostu mój domek. I ogólnie taki zwykły dzień, przygotowywanie się na Wielkanoc. To czasem trzeba się ubrać, a ja po prostu zaraz będę po prostu gotowa, świeża, czysta i będzie wszystko super. No to widzowie, już jestem piękna, gotowa do pokazywania wam wszystkiego. E, chyba aż tak, ale na telefon zobaczymy. A nie, jeszcze makijaż. Dobrze widzowie, to skoro jestem już gotowa, to teraz po prostu pokażę wam takie różne rzeczy. Oczywiście, rzecz jasna, trzeba będzie udekorować mój przepiękny domek, ale jeszcze trzeba ciut udekorować moimi kwiatuszkami pięknymi. Wchodzimy w propsy i będziemy dekorować. Więc po prostu będziemy dekorować. Czyli wchodzimy w czwórkę i będziemy wybierać kwiatuszki. Dajemy takiego ładnego wiosennego kwiatuszka. Drugi wiosenny ładny kwiatuszek, ale trochę trzeba go przekręcić, chyba jeżeli się nie da, to już nie. Ale jak się da, to tak. Taki kolejny kwiatuszek i jeszcze tutaj taki prześliczny kwiatuszek. No to wchodzimy i robimy dalej. I dajemy tutaj jakiegoś kwiatuszka i jest kwiatuszkowo. Ale muszę zobaczyć, czy da się jeszcze dać gdzieś kwiatuszka. Gdzie ja śpię? Ja śpię, a tam śpię, zapomniałam. <laughs> Dobra, czyli dam sobie tutaj kwiatuszka i zobaczę, czy jeszcze tam mogę dać kwiatuszka. Ciekawe, czy chyba jeszcze nie ma limitu, nie? Więc dam sobie kwiatuszka. E, nie, co, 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 co to jest? Ja nie chcę malować. E, e, a, dobra, muszę jeszcze chyba dać. O, no to mam wszystkie ładne kwiatuszki porobione. Po prostu jest już bardzo, bardzo wiosennie. No to teraz widzowie będzie sprzątanko. Oczywiście będziecie mogli poglądać, jak sobie prześlicznie sprzątam to do dzieła.
No to kiedy wysprzątałam cały dom, <clears throat> udekorowałam, przebrałam się, teraz pora na czas na pójście do sklepu. Już widzowie, <clears throat> wróciłam i jak rozpakuję zakupki i się rozbiorę, będę gotować jak prawdziwa profesjonalistka. No to widzowie, wybieramy składniki. W dzisiejszym odcinku będę gotowała zupę pomidorową, czyli wybieram czas na pomidory, kurczaka, warzywa, marchewkę i tak dalej. No i będę mogła już zamknąć teraz tą lodóweczkę i będę przechodziła do części praktycznej. Kroimy pomidorki, kurczaczka, warzywka i jest już wszystko pokrojone. Jeszcze przy okazji łapy umyję, żeby się żadnymi bakteriami nie zarazić. Tutaj ustawiamy temperaturę, żeby była dobra. Gotujemy, żeby wszystko dobrze było. I zaraz będę mogła po prostu zdejmować moją przepyszną pomidorówkę. No po prostu z garnka będę mogła ją zjeść. No to widzowie, widzicie, jak pałaszuję moją przepyszną pomidoróweczkę. Jest naprawdę dobra i bardzo, bardzo, ale to bardzo smakuje. Pamiętajcie o tym, jeżeli chcecie się nauczyć gotować, oglądajcie KiwiCATpl, bo ja to umiem, widzicie, prawda? Drodzy widzowie, jeżeli pomyśleliście, że to już jest kompletny koniec odcineczka, to dam, to dam coś związanego już naprawdę z Wielkanocą. Czyli narysuję przepięknego kurczaka na oto tej przepięknej sztaludze. No to do dzieła!
Rysujemy kurczaka. Jak wygląda kurczak? Hm, nie wiem. Dobrze, rysujemy kurczaka. Kurczak jest żółty. Ma szyję żółtą. Jest cały żółty. Ma nogi żółte. To jest przepiękny kurczak. Przepiękny. Oczy ma czarne. Jest uśmiechnięty. Ma taki dziób. Lubi... Ee... A, cofnij to. Dobra, je rysujemy od nowa kurczaka. Takie czarne oczy. Oraz taki dziób. Taki piękny dziób. Rysujemy takie coś. Nogi. Przepiękne skrzydełka. Proszę Państwa. I to jest przepiękny, wspaniały, ładnie zrobiony, profesjonalnie zrobiony kurczak. Jeżeli podoba się Wam ten przepiękny kurczak, dajcie rzecz jasna opinię na temat tego przepięknego kurczaka na kanale pod komentarzami. A ja rzecz jasna, jak zawsze tak naprawdę Was bardzo serdecznie pozdrawiam. I to chyba w tym odcinku miało być na tyle. Za chwilę już nie będziecie mogli zobaczyć tego kurczaka, więc wykorzystujcie chwilę, że możecie go nadal zobaczyć. I niestety wasz przepiękny kurczak będzie musiał się z wami pożegnać. No to rzecz jasna, widzowie, nie zapomnijcie o tym, żeby dać łapki w górę, subskrypcji, komentarza oraz wielu, wielu innych rzeczy, które bardzo was proszę. No to ja, widzowie, idę się już położyć. Jak się położę, to będzie koniec odcinka. No to wam serdecznie życzę po prostu miłej Wielkanocy i porządków też dość szybkich, żeby było bez jakiegoś stresu czy jakichś po prostu niezbyt fajnych rzeczy. No to ja idę spać. Dobranoc.
Bomba ya. Yeah, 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 bomba ya. Yeah, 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 bomba ya, yeah, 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 yeah.